To mniej więcej stąd zrobiono zdjęcie w latach 60. Polaków, Torunian plażujących w Toruniu w tym miejscu. Tutaj widać setki osób. Była wtedy Wisła jeszcze niższa, albo w tym momencie Ławica, czyli Łacha była w tym miejscu akurat. One się przesuwają po Wiśle. O tym bym chciał mówić na swoim kanale. Trochę się na Wiśle znam, kocham ją. Jeden z moich tematów, jeden uważam z najważniejszych w Polsce tematów i Kiełpiński konkretnie o Wiśle opowie. Jak widać, w Wiśle można nie bać się chodzić, pluskać, ona jest o każdej porze roku dostępna, na tyle czysta, mimo zabiegów różnych kretynów, którzy potrafią wrzucać jednak śmieci do rzeki, to ona jest tak silna i tak się szybko samooczyszcza, że można w niej spokojnie pluskać, a podczas wielu imprez ludzie się po prostu kąpią w tej rzece latem. Zapraszam do kanału Kiełpiński Konkretnie. Jednym z tematów jest właśnie Wisła. Polecam, subskrybujcie, podnoście łapki w górę, Patronite, inne rzeczy, tak, zapraszam. Jestem dziennikarzem społecznym, utrzymuję się z tego, że jesteście w stanie się tym zainteresować. Ja mam nadzieję, że potrafię was zainteresować wizją nie tylko Torunia, ale i Polski, a może i świata, przekazywaną przeze mnie. Jestem dziennikarzem starej daty, który po prostu jak bierze się za temat, to się bierze do końca. I tak jest z Wisłą tutaj. Tutaj.